Yeah, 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 blicoti, coti, molly, ya plaisir.
Cześć, witajcie moi kochani na moim nowym kanale na YouTubie, już trzeci odcinek. Dzisiaj zaprezentuję Państwu coś zupełnie innego, metamorfozę autorską techniką Step by Step na naszej pięknej, pięknej modelce. Kochani, na czym polega ta metoda? Metoda polega na geometrii i idealnie dopasowanej koloryzacji tutaj do kształtu twarzy, jak również do całości mm, holistycznej, holistycznego podejścia. Więc zapraszam Was do oglądania. I teraz przy naszej modelce tutaj będziemy się skupiać, żeby pokazać to, co jest rzeczywiście atutem, czyli piękne, długie włosy, ale tak jak widzicie, moi drodzy, nic kompletnie się nie dzieje, więc zdecydowanie będziemy tutaj podcinać włosy, może tak jak powiedziałam, nie z długości, ale na pewno, żeby wszystkie pasma były odpowiednio właśnie geometrycznie, e, pięknie rozjaśnione podług twarzy. Więc zapraszam Was serdecznie do obejrzenia i do śledzenia tego, co będzie.
Yeah, blicoti, diable est mort, lui parti. Yeah, blicoti, coti, molly, ya plaisir, si li. Yeah, yeah, blicoti, coti, molly, ya plaisir, si li. Prends la conga, yeah, blicoti, pour danser, retentit. Yeah, la conga, yeah, la conga, blicoti. C'est la conga, yeah, blicoti, diable est mort, lui parti. Yeah, blicoti, coti, molly, ya plaisir, si li.
W trakcie, jak klientka, nasza modelka, która dzisiaj miała autorską techniką Step by Step robioną koloryzację, mamy chwilkę wolnego, by pokazać Wam pracownię artystyczną, w której pracuję na co dzień z moimi przyjaciółmi, więc zapraszam.
C'est un lastre d'or, Mais
Widzieliście już pewnie część poprzednią naszego salonu, choć ja Wam teraz pokażę drugą, tutaj gdzie pracuję ja e, najczęściej, e, w tym drugim pomieszczeniu razem z Olą. Ola tutaj świetny fachowiec, tak samo e, Anetkę mamy e, po drugiej stronie. W tej części bardzo fajnie mi się pracuje, naprawdę bardzo tutaj wszystko, kolory jakie są, są oddawane na, na głowie, na klientce, przy mega oświetleniu, w mega takim artystycznym wnętrzu. Tutaj z Olą, tym wariatem, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
la congue devra finir. Les coteaux verront le soleil venir. Puis le jour, au monde dira bonjour. Au soir, la danse à grand bruit reprend toujours pour la nuit. Yeah.
Oiga, Paca, si pega con Paco te fijo, ¿eh?
Vamos, vamos, muchachos. Yeah. Muchachos.
Kochani, minął już czas naszej pięknej metamorfozy z piękną modelką. Oto właśnie dzisiejsze dzieło i zapraszamy do kolejnego odcinka na YouTubie, co, o czym Państwo się później przekonają. Dziękuję bardzo.
Staramy się zawsze dbać o to, żeby klient u nas czuł się jak u siebie w domu, dlatego jeżeli nie na y, fotelu, może sobie posiedzieć tak jak ja, noga na nogę, ręce za głowę, to może w każdym, y, w każdej chwili wstać i się na naszej kanapie walnąć, drzemnąć. Oczywiście tak, żeby nie narobić sobie odcisków na głowie od farby. Tak, o, przyjść z Belle, zaprosić, chodź, pokaż jak ładnie wskakujesz, hop, dawaj, o, pogłaskać. Gdzie jest lepiej? Nigdzie, prawda? Nigdzie.
La conga blicoti.